Cześć kochani, witajcie w środę. Zobaczcie, jaką sobie dzisiaj kupiłam fajną sukienkę. Na rynku oczywiście, bo byłam na rynku, ale dzisiaj już, wiecie, nie nagrywałam tego, bo zbytnio tak naprawdę nie było co nagrywać. Zobaczcie, jak wyglądam. O, tutaj widzicie, się odbija w lusterku. Bardzo fajna. Czekajcie, jakby wam pokazać długość, jaką ma ta sukienka. Ona jest do pół łydki. Za sześćdziesiąt złotych, wyobraźcie sobie, ją kupiłam. Bardzo fajna sukienka. Yy, podobała mi się, powiem wam szczerze. I dlatego ją też kupiłam. Także taka fajna letnia sukienka. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę w niej pochodzę w to lato. Chciałam wam dzisiaj, wiecie co, pokazać, jak yy, robię sobie badanie cukru. Ale to może pójdziemy tam do drugiego pokoju, bo tutaj trochę słońce świeci. Pójdziemy tam do drugiego pokoju, wam pokażę, jak ja... Oj, przepraszam. Drzwia, y, drzwiami o szefa zahaczam. Pokażę wam, jak robię badanie cukru. Czekajcie. Tu was sobie postawię. Dobra. Co prawda sobie, wiecie, po obiedzie... Yy, dobrze będzie, będzie dobrze. Po obiedzie sobie, co prawda, wiecie, mierzyłam, ale jeszcze chciałam wam pokazać, jak ja to robię, żebyście wiedzieli. W razie jak wy byście zachorowali na cukrzycę, jak robić takie badanie. A dobra, to sobie później to schowam. To są takie paski specjalne do glukometru. Tą końcówką, o tutaj, tą. Czekajcie, bo... O, tak będziecie widzieć. Tą końcówką, tu tą, wkładacie do glukometru tu. Czekajcie, bo wy tego nie widzicie. O, będzie. O właśnie, tak wam pokażę, to będziecie widzieć, jak ja to robię. Wsadzacie tu. O, widzicie? I jest wsadzony. I jak wam miga taka kropelka, to już wtedy wiecie, że należy się nakłuć.
I tak, bierzecie ten y, nakłuwacz i mocno przyciskacie sobie do palca i strzelacie po prostu i wyciskacie trochę krwi z palca. Mocno, żeby wam, widzicie, jest krew. I teraz bierzecie, bo to musi być, wiecie, prosto, o, i już leci. pięć sekund musicie wytrzymać. No i taki jest wynik. Jak dla mnie bardzo ładny. sto trzydzieści dziewięć. Co prawda, bo teraz jadą, wiecie, takie wafelki, yy, ale one są bez cukru, to mi tam nic nie szkodzi. Yy, to przed tym i po prostu i przed y, jedzeniem sobie mierzyłam, to miałam sto trzy, no a te sto trzydzieści dziewięć, no tam troszeczkę mi wzrosło, ale tam niezbyt. I po, i po zrobieniu y, badania po prostu wyciągacie taki już no, y, pasek, bo widzicie, tutaj jest krwi trochę. I taki po, właśnie tak powinien być całkiem pasek zapełniony. I to po prostu wyrzucacie, no to wiadomo, chowacie i do następnego razu, tak? Ja wiecie, ja na razie mam sobie mierzyć cukier y, dwa razy w tygodniu. W niedzielę i w środę. Ale mierzę oczywiście sobie, wiecie, częściej, bo ten, żeby po prostu wiedzieć tak mniej więcej, jaki mam, jakie mam wartości cukru. Ale tak jak lekarz mówił, no to mówię, dwa razy w tygodniu, w środę i w niedzielę. Także no. I koniec, i to wszystko, i po bólu, i nie bolało. <laughs> Fajnie. Piękna jest u mnie w ogóle dzisiaj, wiecie, pogoda. Może wezmę was na chwilę na dwór, wyjdziemy. Bo w sumie to chciałam wam tylko właśnie pokazać tą sukienkę. To badanie pokazać, jak robię. Na chwileczkę dosłownie wyjdę. Pokażę wam, jak jest pięknie na dworze dzisiaj. Okej, już wychodzimy na dwór.
Zobaczcie, jak jest ładnie. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo nie wiem, jak ja patrzę, ale chyba coś widzicie. O, jeszcze coś wam pokażę. Wczoraj padał u mnie deszcz. Nie wiem, czy widzicie tą kałużę, czy nie. Postaram się, żebyście to widzieli. A może wiecie co, może chodźcie do ulicy, się przejdę z wami na chwilkę. Jestem kurczę na boso, powinienem sobie była buty założyć, ale to już na tą chwilę to nie będę się wracać po buty. Tu jest trawa, to sobie na trawę przejdę. No i co? I tak jak widzicie, jest piękna pogoda, chociaż rano tak nie było. Rano byłam na rynku, tak jak wam mówiłam na początku, że rano tak pięknie nie było. Teraz jest tak pięknie, teraz się tak pięknie zrobiło. Także co? Ja powoli, tak jak wiecie, walczę z tą cukrzycą. No na razie mi to, wiecie, tak opornie idzie, bo muszę zmienić wszystkie swoje nawyki żywieniowe, jakie do tej pory, wiecie, miałam. Ale staram się, tak, staram się, no. Mówię tam, dzisiaj co tylko zjadłam te, te takie, mówię, bezcukrowe wafelki, bo, bo już chce się tak od czasu do czasu, to chce się coś takiego, także innych słodyczy nie jadam, tylko właśnie takie wafelki dzisiaj zjadłam. Także mam nadzieję, że i tak wam się spodoba ten vlog. W ogóle to przywitam się, powinnam się na początku przywitać. Yy, tak jak Monia się wita z, z rodzinki M-Vlog. Dzień dobry bardzo w kolejnym dniu. Także Monia się tak wita. No ja co prawda w połowie się tak z wami witam, ale to nic, mam nadzieję, że mi wybaczycie to. Także co? Pójdziemy może jeszcze tutaj chwilkę, bo tam sąsiad jest. Pójdziemy chwilkę tutaj. Czekajcie, nie ma go już, nie ma go. To ja wracam do domu, bo nie ukrywam, że trochę mi gorąco w nogi. Bez butów. Jak głupio się, kurczę, wiecie, wyskoczyłam jak Filip z konopi z tego domu. Bez butów. Że zaraz ludzie będą na mnie, wiecie, krzywo patrzeć, że ja bez butów idę. Ale tutaj jest.
Może wiecie, może ludzie jakoś tak za bardzo nie będą reagować, chociaż ta babka, co jechała na rowerze, tak jakoś dziwnie się na mnie popatrzyła. No ale dobra, idziemy dalej. Wczoraj u mnie cały dzień, słuchajcie, padało. W nocy też padało. I rano wyszło takie piękne słońce, jest taka piękna pogoda dzisiaj. A wczoraj tak nie było pięknie. Może jeszcze kawałeczek pójdziemy w tamtą stronę. Także co? Zaraz będziemy się wracać do domu. E, miałam wam, wiecie co, napisać te leki, te nazwy tych leków, ale po prostu zapomniałam. Postaram się dzisiaj to zrobić. Przepraszam bardzo was, ale zapomniałam kompletnie później już o tym. Już się wracamy do domu, bo już coraz gorzej mi, wiecie, gorąco jest stopy. Także już się wracamy do domu. Okej. Co, pójdę jeszcze tam do cienia na chwilkę. O, tu będziecie mnie lepiej widzieć. Ja was też będę lepiej tutaj widzieć. O, widzicie? Zoba- o, teraz możecie sobie zobaczyć, jaka jest piękna pogoda. Widzieliście, to dobra. Także co? Zaraz idę do domu, tylko tak chwilkę chciałam jeszcze, wiecie, tego w cieniu pospacerować. To wiecie, w słońcu to tak... W słońcu inaczej, w cieniu inaczej. O, tak się ustawię. O kurde, dwanaście minut, e, to ja może zakończę tego vloga na dworze. Czy co, tylko się tak jakoś ustawię ładnie, żeby mieć ładny kadr.
Czekajcie. Muszę się właśnie jakoś ustawić, żeby ładny kadr złapać, bo tu, o, to będzie pięknie. Dobra. Także w tych pięknych okolicznościach przyrody żegnam się na dzisiaj z wami. Dziękuję za to, żeście y, przyszli, żeście obejrzeli tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A co do moich leków, to tak jak mówię, zrobię wam rozpiskę, bo po prostu zapomniałam wtedy wam tego napisać, ale postaram się zrobić to dzisiaj. Także co, żegnam się na dzisiaj z wami. Piękne w ogóle tutaj, ja uwielbiam takie drzewa. Uwielbiam. Siup. Siup. Okej, ja na końcu. <laughs> Dobra, słuchajcie, żegnam się na dzisiaj z wami. Jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A ja tak jak mówię, ja zapiszę wam, jakie leki są od czego. Jak będziecie chcieli, to sobie przeczytacie, a jak nie, no to, no to nie, no. To już zależy od was. O, jeszcze sobie tak stanę. Także do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa!